Taki sędzia siedzi tam na krześle, wchodzi i mówi: myślałem, że was nie będzie.
Centrum miasta, w galerii, przy policjantach.
Do ciebie?
No.
Chcecie coś do picia?
No i siadamy, on tam adwokat, aplikantkę w ogóle miałem, się okazało, bo moja jakby mecenas jest na wakacjach, więc da aplikantkę.
Woda, wodę, herbatę, kawę.
Ale to zawsze tak jest, że ci mecenasi to biorą pieniądze, a wysyłają gdzieś pomagiera.
No i ten pomagier tam gada, gada, gada. No i ten sędzia tak w sumie patrzy na mnie i mówi: no, ja już tu miałem przygotowany wyrok, tak w sumie, jakbyście nie przyjechali, to bym go tylko klepnął, a z racji, że przyjechaliście, to spoko, to wam powiem.
Nie kosztuje.
No i mówi: no, miało być uniewinnienie, ale z racji, że przyjechaliśmy, to to umorzymy. A jedno z drugim jakby jest równoznaczne, ale umorzyli mi to i nic nie ma z tego.
No to mówiłem, że kurwa.
I Skarb Państwa pokrywa koszty.
Wiesz co, ja powiem ci tak, jeszcze bym kurwa, no to już naprawdę, no ciężkie kurwa musiałoby się wydarzyć, żeby coś ci ten, gratuluję miejsca w rejestrze kurwa jakichś przestępców.
Naprawdę? Dzięki. Ale w razie czego, jak się pan komendant wkurwi i napisze, bo ma 7 dni na zażalenie, to jeszcze raz to będą rozpatrywali.